Hejka, jestem Koko. Hejka, jestem Sisi. Jesteśmy bliźniaczkami i będziemy prowadzić nowego vloga o LPS. No i ogólnie jesteśmy aktorkami, więc będziemy nowe, takie różne programy i tak dalej, seriale i tak wiecie, o co chodzi. No właśnie, dobra, w każdym bądź razie dzisiejszy temat vloga to wszystko. Tak ogólnie, no wiecie, o co chodzi. No więc tak, pierwsze co to była to przeprowadzka. Jak mama nam powiedziała, że mamy się przeprowadzić, to nasza reakcja była co? A ona powiedziała tylko tyle, że dostała nową pracę w Petwood i musimy wyjechać. Srutututu gadała se dalej, a my zaczęłyśmy płakać. Ale nasza mama oczywiście. No dobrze, dziewczynki, już nie płaczcie, przecież wiecie, że było tak dużo razy. I dalej se gadała, gadała. No i gadała. No, potem ustaliłyśmy, że po prostu przecież jeszcze dużo czasu do wyjazdu, no bo przecież jeszcze cały semestr szkolny. Ale ona, no to wyjeżdżamy za 2 dni. A to było dziwne. Za 2 dni i dopiero teraz nam to mówi. No właśnie, to było takie no i to było takie okropne, no bo przecież mieliśmy tam przyjaciół. No dobra. Przyjaciół mieliśmy, ja miałam chłopaka, ona nie miała. Ona jest ode mnie starsza i nie ma chłopaka. A ja miałam już ich kilkudziesięciu. No i tak, musiałam go zostawić, a naprawdę to był mój rekord, bo byłam z nim prawie 2 lata. No, prawie 2 lata, no bo tyle tam byłyśmy. To nasz rekord, bo zwykle jesteśmy po kilka miesięcy w jakimś tam mieście. Oj, no bo nasza mama ciągle dostaje jakieś tam, no wiecie, jakieś, nie wiem, propozycje pracy i tak dalej. No właśnie, to jest straszne. Ale naprawdę go kochałam. Dobra, nie przynudzaj o tym swoim chłopaku. No, Jezu, a może ja teraz chcę coś powiedzieć, co? Ty przestań gadać, a ja opowiem. No i naprawdę go kochałam, no i po prostu, nie wiem, może wy też tak mieliście, ale miłość na odległość to słabo, wieszcie, bo naprawdę, no bo może przyjaźń, no to zawsze możemy pogadać przez Skype'a i opowiadać o tym, co nam się przydarzyło i tak dalej, jak tam nowa szkoła i tam ta. Ale miłość to nie za dobry pomysł. Sama wiem, bo tak naprawdę widziałam, jak oni próbowali rozmawiać tam przez Skype'a, ale to nie to samo, no bo ich wiążą takie jakby uczucia. Ja tego za bardzo nie rozumiem, bo ja miałam tam kilkunastu chłopaków, ale na razie jestem sama. No ja też.
Oj no, Koko, no błagam cię. No tak, teraz się rozpłaczę, jak znam życie i będę musiała ją pocieszać dotąd, aż nie przestanie płakać, czyli do jakiejś 24, bo zawsze tak jest, jak będzie gadać o tym swoim chłopaku, no i tak. No dobra, przejdźmy do następnego tematu. W ogóle, jak tam u was? Czy ktoś z was też miał taką przygodę z przeprowadzką? Bo nasza była naprawdę straszna. Piszcie w komentarzach. No, ale dalej, dalsza część vloga to moda. My na przykład lubimy... Oj, chora trochę jestem, no dobra. Ale my na przykład lubimy nosić błyskotki. Biżuteria to naprawdę ważna rzecz. Na przykład ja też mam dzisiaj... O. No właśnie, bo jeszcze wracając do przeprowadzki, to spędziłyśmy naprawdę miłe chwile z naszymi przyjaciółmi. Ostatnie, cały dzień spędziłyśmy z nimi. No i na przykład ja z moimi najlepszymi przyjaciółkami upletłyśmy sobie naszyjniki przyjaźni, które właśnie teraz mam. I pasują mi świetnie do tych kolczyków, co nie? No i do moich oczu. No, w każdym bądź razie, no i biżuteria jest bardzo ważna. Pamiętajcie, żeby nie zapominać o niej, ponieważ po prostu pasuje do wszystkiego. Nie wiem, może być złota, srebrna, kolorowa, chociaż szczerze mówiąc kolorowa to trochę jak dla babci. Ale nie radzę nosić kolorowej, no chyba że to jakiś taki srebrny naszyjnik z czymś. No, w każdym bądź razie. No dobra, już przestałam płakać. O, alleluja, Boże, myślałam, że będę musiała cię pocieszać. A jeśli co, to nawet... A, zresztą dobra. No, dla mnie też ważne są kokardki. Widzicie, jakie sweetaśne? Tak. Mogą być materiałowe, mogą być koronkowe, tiulowe i spódniczki. Spódniczki to teraz modne są takie tiulowe. Tiulowe są najlepsze. Znaczy, ja mam tysiące spódniczek w mojej szafie. No, po prostu ja zawsze muszę nosić spódniczkę. A, no tak, bo ona jest bardziej taka dziewczęca. Ja tam wolę sporty i tak dalej. No tak, bo ona jest bardziej taką chłopczycą. I nawet dziwię się, że ona nosi biżuterię. No ale taka... Dzisiaj pierwszy odcinek vloga, więc wypadałoby. No niby tak. No, w każdym bądź razie to był nasz drugi temat. Trzeci temat to sporty. Jakie wy najbardziej lubicie? Bo ja najbardziej lubię siatkówkę. Gramy w nią często w szkole, ale niestety w naszej klasie są takie ciapy z WF-u, że po prostu przynajmniej siatkówki. Ja jestem chyba najlepsza.
Ona też jest ciapa. A, wiesz co? Mów za siebie, ty za to nie umiesz się ubierać. O Boże, straszne. No, ale ja chodzę na tańce. Jest super, naprawdę. Tańce są bardzo, bardzo cool i modne. No i jestem w zespole L1. A, to takie super. Oj, nie fascynuj się tak. A, dobra, dobra. W każdym bądź razie, ja już, jeśli mam wybierać ze sportów, to chyba koszykówka. I tak się dziwię, bo jestem taka niska, ale jakoś sobie daję radę z tym odbijaniem piłki. Odbijasz piłkę? Gdzie ty odbijasz? Ty ją rzucasz do kosza. To mi się pomyliło z siatkówką. Siostry, to ja lubię siatkówkę jednak. O, ona jest troszkę niedorozwinięta, jeśli chodzi o, wiecie, sporty. No. Dobra, więc prosimy o komentarze i o lajki i tak dalej. Wiecie, o co chodzi i naprawdę prosimy o oglądanie i buziaczki. O Boże! Pa, pa, pa!